To może pan trener Adam Ziemiński, proszę.
Gratulacje dla zespołu Odry, który potwierdził tutaj, że zasłużenie znajduje się w play-offie i potwierdził swoje umiejętności. Nawet dzisiaj z marszu przyjechali, nas ograli, praktycznie mając jedną wysoką, słowa uznania. No, natomiast my jesteśmy kłębkiem nerwów, czego wyznacznikiem była ostatnia akcja, gdzie nie potrafimy ani trafić spod kosza, ani trafić z dwutaktu. No nie da się ugrać grając z taką skutecznością, tak marną skutecznością na swojej sali. No i póki co to nam bardziej potrzeba spotkania z psychologiem i z trenerem, bo to trenowanie to na tę chwilę to nam niewiele da. Trzeba po prostu poszukać jakiejś rozwiązania tutaj w sferze właśnie psychicznej, mentalnej, bo nie będziemy, możemy sobie zrobić różne założenia taktyczne, jeżeli nie trafiamy z najprostszych pozycji, wkrada się nerwowość, no to nie da się ugrać. No, nam brakuje spokoju, a raz z tyłu od małych zawodniczek, raz od centrów i praktycznie nie wiadomo, na kogo w którym meczu można liczyć. Żadnym usprawiedliwieniem jest nieobecność dzisiaj Ryan, bo i bez niej powinniśmy u siebie wygrać i gramy dalej. No zbliżają się te mecze z rywalami z naszej półki. Tak jak byłem optymistycznie nastawiony po tej ostatniej porażce, mimo że to była porażka, to graliśmy bardzo dobre spotkanie z CCC, to dzisiaj nie byliśmy praktycznie zespołem w sensie właśnie takim mentalnym i mniej optymistycznie patrzę w tą najbliższą przyszłość.
Dziękuję. Aleksandra Chomać.
No, niestety kolejny raz przegraliśmy mecz, który był praktycznie do wygrania. Zabrakło nam, jak trener powiedział, cierpliwości, jakiegoś, nie wiem, skoncentrowania, chwilę rozkojarzenia i drużyna z Brzegu to wykorzystała. Co prawda tam miały przewagę 5 punktów, ale uważam, że powinniśmy i tak ten mecz wygrać. No niestety, gratulacje dla drużyny z Brzegu. Mam nadzieję, że kolejne mecze już będziemy grały bardziej z głową, bardziej będziemy stanowiły taki zespół, bardziej będziemy zgrane. No, na dzień dzisiejszy jest bardzo mi przykro i no, to wszystko.
Jakieś pytania może?